O północy z 2 na 3 maja z Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej w Bielsku Białej Hałcnowie wyruszy pięciu biegaczy pielgrzymów. Pokonają 90-kilometrową trasę pomiędzy Bielskiem Białą a Krakowem. Wyruszą jako specjalna grupa pierwszej pielgrzymki diecezji bielsko-żywieckiej do Sanktuarium Jana Pawła II i Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach. Pobiegną w intencji budowanego w Bielsku Białej hospicjum imienia świętego Jana Pawła II.
Mamy pewne doświadczenie w podobnych przedsięwzięciach. Kilka razy już uczestniczyliśmy w podobnych biegach czy wyprawach. To, że bieg jest w nocy, no, zostało między innymi obliczone, tak żebyśmy jutro rano doszli pielgrzymów i razem z nimi mogli wejść do Łagiewnik, więc trudno w innej porze. Natomiast noc generalnie, poza tym, że wiąże się z pewnym wyrzeczeniem dotyczącym snu, również łączy się z tym, że biegniemy po publicznych drogach i wtedy po prostu ruch jest mniejszy. Przyznam, że to również powoduje, że ten bieg ma także charakter pielgrzymkowy. Trochę łatwiej się skupić, kiedy jest ciemno, kiedy człowiek właściwie na drodze pozostaje sam, bo chociaż biegniemy w pięciu, to jednak właściwie trochę odbywamy ten bieg samotnie na zasadzie sztafetowej.
Trasa zaplanowana jest na około 9 do 10 godzin, w zależności od tego, jaka będzie pogoda. Mamy do przebiegnięcia dokładnie 90 km. Mamy to podzielone na odcinki. Każdy z nas przebiega około 20 km. Trasa jest dosyć pofałdowana i dosyć trudna, dlatego mówimy, że jest ten przedział 9 do 10 godzin. Myślę, że tyle powinno nam to zająć.
Główna pielgrzymka, której bieg jest częścią, wyruszyła z Bielska Białej 30 kwietnia o godzinie 13:30 z Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej w Bielsku Białej Hałcnowie. Do Bazyliki Miłosierdzia Bożego dotrze 3 maja. Piotr Capik, Radosław Jamróz, Bartłomiej Karnas, Mariusz Nowak i Jacek Pędziwiatr. Przed wejściem do Sanktuarium w Łagiewnikach będą wśród pozostałych pielgrzymów diecezji bielsko-żywieckiej kwestować na budowę hospicjum.
Nie przygotowywaliśmy się specjalnie do tego biegu, dlatego że biegniemy w pięciu i mamy pewne doświadczenia sportowe. Właściwie chyba każdy z nas startował kiedyś w półmaratonie, w maratonie, w biegach górskich, także w biegach ekstremalnych. Takim chyba największym doświadczeniem, jakie mamy, przynajmniej część z nas ma za sobą, to ubiegłoroczny bieg Wiktorii Wiedeńskiej. W ciągu 46 godzin pobiegliśmy z Będzina do Wiednia, to jest trasa około 500 km.
Jedyne przygotowanie było czysto techniczne, czyli było objechanie trasy przez nas, którędy będziemy biegli, wyznaczenie sobie na mapach, żebyśmy wiedzieli dokładnie, gdzie skręcić, jak pobiec, żeby się nie zgubić w nocy.
Ile każdy z uczestników będzie miał do przebiegnięcia?
Około 22 km.
Chcemy wesprzeć hospicjum, dlatego że wiemy o pewnych trudnościach, problemach. Hospicjum w tym roku musi wystartować. Jeżeli nie rozpocznie swojej działalności, będzie musiało czekać kolejne 3 lata na kolejny kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia.
No i troszeczkę zależy nam na nagłośnieniu tego biegu, nie tyle z naszego względu, bo właściwie nawet pozostajemy trochę anonimowi, ale chodzi o to, żeby zwrócić uwagę w ogóle ludzi na problem bielskiego hospicjum, tego znajdującego się w budowie. Chcemy o tym hospicjum jeszcze opowiedzieć po drodze tym pielgrzymom, do których dobiegniemy i będziemy prosić ich o wsparcie. Konkretnie już tam na miejscu, po dojściu będziemy kwestować wśród nich i po niedzieli zebrane pieniądze, żeby to nie były jakieś duże kwoty, przekażemy na rzecz hospicjum.
Hospicjum imienia świętego Jana Pawła II jest w budowie w Bielsku-Białej od 4 lat. W pawilonie szpitalnym będzie 40 łóżek dla chorych, kaplica i pokoje gościnne dla bliskich. W drugim budynku gabinety zabiegowe, rehabilitacyjne i lekarskie. Hospicjum będzie świadczyć opiekę bezpłatnie i wszystkim potrzebującym, niezależnie od światopoglądu.
Dobrej pogody w zasadzie sobie życzymy tak naprawdę i fajnej atmosfery.